Hej, z tej strony Kyuukei, witam w nowej serii Rec n Roll Devil May Cry cztery, więc od razu jedziemy. Człowiek łowca demonów. No to wiadomo, łowca demonów, bo to jest normalny, człowiek łatwy, automatyczny, wyłączony i jechane. Devil May Cry. Jedna z moich ulubionych serii ogółem gier, bo lubię takie tego typu gry, w sensie slashery i takie napierdzielanie. Jak na przykład jeszcze co tam jest, Darksiders, God of War i tak dalej. Czy też takie hack and slashy jak na przykład Diablo, Torchlight, Dungeon Siege i takie tam pierdoły. No, w każdym razie, co do D M C. Ogółem bardzo ładna część, ale niestety nie jest aż taka fajna jak D M C trzy na przykład, albo ta najnowsza. W każdym razie, na razie cut the bullshit i rozkoszujcie się slow motion by jakiś siwy emosek i pięknym śpiewem od Kyrie. Te piękne, błękitne oczy.
Gdzie jest kurwa Nero?
The light in your eyes, an angel up high, fighting to ease the shadow side. Hearts will grow, though heaven to bear, leaving behind all things in the end. Listen to my voice calling you, calling you out of darkness. Hear the devil's cry of sin. Always turn your back on him.
O, jednak jest, wcześniej go nie zauważyłem. My bad. I Dante.
Two thousand years ago,
Dwa tysiące lat temu. Mroczny rycerz Sparta.
turned against his demon brethren and took up his sword for the sake of mankind.
Jezu, koleś, skończ. Idź na emeryturę. Przecież jak się ciebie słucha, to już w kościach się coś robi.
Though, despite his brave efforts,
Niech wszyscy w kapturach tutaj słuchają, żeby nie było widać, jak strasznie ziewają i śpią.
I fear some have
A Nero pierdoli system.
of that great sacrifice.
Większych słuchawek się nie dało skombinować.
If the events of that terrible time were to reoccur, the fusing of both the demonic and human realms, We, weak humans, would have no means by which to oppose our submission.
A! Jaki modofoka. Uuu.
And so I ask you to unite and pray that even if such a dark time of chaos were to revisit us, gracious Savior would shelter us from the storm.
Sexy powitanie ze swoją laską. Do mnie też zawsze jak jakaś dupeczka podchodzi, to zarzucam słuchawką. To zawsze działa.
Let us pray.
W kościele. Módlmy się. Fajnie składają ręce. Ciekawe, czemu tą lewą na prawą dają, zamiast na przykład prawej na...
Nero, what's wrong?
Czy jest jakaś geneza?
I'm out of here.
But it's not over yet.
O, Nero ma focha.
All this preaching's putting me to sleep.
Już się obraził, bo nie może tak dać rąk, bo ma jedną w gipsie. No dobra, nie w gipsie, w czymś. Rękę ma. Boom! To się nazywa wejście. Ale Dante, jak to? Przecież to są ludzie, jak ty możesz go zabijać? Ja z tą emeryturą żartowałem! Obudzili się. Ach, ta epickość. Oh yeah. Uciekajmy. Ta piosenka mi się kojarzy z tą nutą ze Star Warsów. Jak Obi-Wan i Qui-Gon napierdzielali z Darth Maulem w pierwszej części chyba. Tam też taki chórek był oczywiście o wiele bardziej epicki, bo... Ale... Credo. Ciekawe, skąd ma takie imię, pewnie wszystko bierze w kredę. Wow. Yeah! Freak Show!
Oh yeah.
Kyrie! Go with your brother and get out of here!
I will return with help! You
Oni te imiona mają boskie. Musimy ocalić Nero, bo kto nam będzie nagrywał płyty?
I won't hold my breath.
Postarasz się nagrywać? To spoko. No rozpierdol tutaj w tej grze jest całkiem w pytkę. Te lekceważące ruchy Dantego. On po prostu ma wyjebane.
You got a jacked up notion of fair play, pal. And it's beginning to piss me off.
No. Nero już ma swoje pierwsze humorki. Dante zaczyna go piss me off. No i tak, mamy pierwszą misję. Ptaki, zmierz się z tajemniczym zabójcą, który zabił gościa, który już jutro miał mieć emeryturę. No dobra, no to jedziemy. Początek misji, tak? Jechane, zobaczymy, jak to będzie. Do ogarnięcia. Oje, ruch! Tak, czyli na gałce mamy rucha, ruszanie się, tak? A strzał mamy na X. Chociaż nie mam pada od Xboxa, więc dzięki kurwa za pomoc. Da, tu się biega. Uhuhuhuhu. Dobra, rozumiem, że mam strzelać. Dobra, a masz. A masz. A masz. A masz. Ha, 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 ha. Uniki. O, o, o. Dobra, skończyło się kurwa rumakowanie. Skok. Teraz mam omijać. Pięknie. Jeden. No już idę. Come on, come on, come on, bitch. Drugi raz. Pięknie. Dawaj, dawaj. Hit me. Trzeci raz. Och. No po prostu ten Nero to jest coś pięknego. Taki utalentowany młody chłopak. Przewrót w bok. Czyli musimy w typa celować i robić uniki. O. Czerwona kula, magiczny czerwony kamień skrystalizowanej krwi demona umożliwia opanowanie nowej mocy. No popatrz. Rozwal tu jeszcze. Ała, haha. Potknąłem się. Tu jeszcze rozwal. No prawie ci wyszło. Tu jeszcze rozwal. Tu, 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 tu. Come on. Okej, dziękuję bardzo. No. O! I te słodkie przyładowanie. To akurat mu się udało.
Fail. Dante stracił zainteresowanie.
I guess this doesn't quite cut it.
O.
What's the point of packing a sword like that if you aren't even gonna use it?
Biedny się wkurzył. A, z tego Dantego jest jajcarz po prostu. Aha, teraz się uczymy, że na Y, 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 Y możemy zrobić wyczesanego kombosa. No okej, tylko że ja nie mam Y, Y, Y. Ale okej. A masz, pierwszy combo. Je, chciałeś mnie, kurczę, Helmbreakerem walnąć. A masz ty, co, co, co se tutaj? A, co, co? W sumie ławeczki możemy porozwalać. Co tu jest? Mhm. Czyli tutaj możemy podbijać typa. O, coś takiego. No chodź tu. No chodź. Au, jo. We mnie? A masz, okej. Pierwszy raz się udało. Okej, drugi raz się udało. Trzeci raz się nie udało, bo... Aha, ha, ha, ha. No come on. Jesus, czemu ja go nie umiem trafić? <laughs> Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. O, dzięki. Zawsze jak musisz dać fory, to Nero dopiero ogarnia, tak? Biedny Nero. Ciekawe, czy go w domu też tak traktowali. Co zrobi? Tak, ręką się zasłoń. I ławeczki, które rozwaliłem, zaczęły się unosić.
Hmm, you got a trick up your sleeve.
Yy.
I thought the cat had your tongue. It's a trick you're looking for.
Tak, swoją drogą ta ręka jest przekoksana, jeśli się gra na przykład na łatwym. Tam połowę mobków, tych potworków w całej grze możemy po prostu ręką na hita ściągnąć. Co jest strasznie żałośnie łatwe.
Hey, Nero. I want to wrap this show up before the cavalry arrives.
Te. Wszystkie nagrody dla siebie zbierzesz, co? Na B, którego nie mam, używa się... No co, ławek nie mogę? Chodź tu. A masz. Chodź tu, chodź tu. A masz.
A. A masz! A, nie powiem, ogółem ta ręka jest dość przydatna. Później można też przyciągać potworki do siebie. <laughs> Dante jak zwykle.
So, you're looking to play, huh? Alright, I guess I got some time to kill.
Ho, ho, ho.
Tough guy, huh?
O, Nero kozak.
Well, yeah.
Nero, mimo że nie wygląda, żeby miał chociaż grama testosteronu w sobie, to jednak kozaczy na lewo i prawo.
I think I'll have to take you down a couple notches.
Ale wiemy, że tak naprawdę jest bardzo wrażliwy. O, teraz zaczyna się walka na serio. Co, rozwalamy Dantu? Rozwalamy, rozwalamy. E, e, ała, ha, ha. Czekaj, a masz. A, nie wiem, co tu się wciska. Aha, dobra. Napierdzielałem rękę. I zadziałało. A masz, a masz, a masz, a masz. O, teraz nie zadziałało. A teraz? O, znowu. A teraz zadziała? O, zadziałało. No, skończ. No. A. Tak, wiemy, że Dante się dawał. Oh yeah. Jesus. Nero, uspokój się. Uh. Aha! O! A tu taki smaczek. W każdej z czterech części Dante chyba jest przebijany swoim mieczem, więc... <laughs> I przez cztery części nie umieli dopracować tych tekstur, tej animacji, żeby miał chociaż jakąś krew albo dziurę w ciuchach.
Getting better. I would even go as far as to say that I underestimated your
W każdej części jest przebijany i w każdej części jego ciuchy się wcale nie psują.
You aren't human, are you?
No dobra, nie wiem czy w każdej części, bo dwójki nie pamiętam za bardzo, ale... Ale jeden, trzy, cztery na pewno.
Maybe.
And them. Though I suspect from the others.
Jednak nie zabiłeś go dla emerytury?
What are you talking about?
You will come to learn the meaning soon enough.
What are you talking about? Co kurwa, nie kapłeś się, że masz rękę, a inni nie mają ręki?
Business business.
Hey!
Tak.
Adios, kid.
O, zasłonił dyskretnie rękę. I koniec misji! Dziękuję bardzo. Wow. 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 Schlebiacie mi. I dostaliśmy w ten oto sposób eskę, tak jest. Zatwierdzam na A, którego nie mam. Dumna dusza. Tę duszę przepełnia duma dzielnego wojownika. Można jej użyć do podniesienia umiejętności. Odblokowane nowe wpisy w historii D M C. Super. Bosko. Tak, możemy zapisać. Mam jakiegoś save'a? O, mam jakieś save'y. O, tu też mam jakieś save'y. Da, zapamiętajcie, że nasz save to będzie ten przedostatni. Okej. I będzie cacy, jeśli będziecie pamiętać. No i co? I dalej, tak? Czy nie tak? Y, wprowadzenie do następnej misji. Cóż to się dzieje? Ojej, gościu twarzy nie ma. To się odmaluje. Credo kupi trochę farby w kredę i... Co ty, kobieto, robisz?
You brought this here for me?
Credo requested.
Przez całe kurwa miasto to ciągłaś, tak?
Thanks. This blade's the best battle companion a swordsman could wish for.
U, składa jedną ręką. Jaki zdolny chłopak. Da, może jednak dwoma, dwiema składa. O, przypomniało jej się.
Fortuna Castle, huh?
That's what the witnesses said.
Guy just came from hell. He's gotta hit up a couple tourist sites.
Jest so lightly in a time of crisis?
Ten mieczyk ma fajny nawet.
You must capture him.
O!
Trust me, I'll get it done.
Please be careful. You still haven't recovered.
Zaufaj mi w kredę.
There's no time, and duty calls.
Ech.
Can't pass on an emergency.
I must return to headquarters and report.
Założyłaś mój prezent i myślisz, że ja cię dalej lubię? Baby. Du, du, du. O, jakaś zakapturzona postać idzie. Dobra, już nie idzie. Wow, zaczyna się tak strasznie jak jakiś kurczę Resident albo coś. Jeszcze się będę bał w to grać. Swoją drogą te potworki tutaj w czwartej części są strasznie inspirowane chyba potworkami z jedynki. Bo też takie, takie klaunowate, śmieszne coś wyskakiwało.
Credo, take care of Kyrie. I got this.
Tak jest! Rozpierdol!
We must evacuate the residents back to headquarters. Report back as soon as you can, and be careful!
Te.
Run! Go with the others!
Kyrie jest odważna! Nie. I co? Kochany Nero to ogarnął.
Get out of here!
Idź już, wypadł, wypadł. Sio. A ona mu odpowiedziała na to Nero. Mam nadzieję, że <clears throat> Nero ma bardziej gadatliwą kobietę prywatnie, nie?
So
Bo jak na razie to ona chodzi tutaj dookoła i krzyczy Nero, Nero, albo Credo, Credo, Nero, Credo, oh. No, fajny motyw z tą bronią. Tak jest.
this baby sure can pack a punch.
To jest.
I na tym wstępie zakończymy dzisiejszy odcinek. Także czekają nas wrota piekieł, w których będziemy musieli się udać do twierdzy Fortuna. Ale to wszystko w następnym odcinku. Będziemy ścigać Dantego. Oczywiście, którego teoretycznie teraz nie znamy jeszcze jego imienia, ale będziemy ścigać czerwonego człowieczka. No i co? I w takim razie dzięki za oglądanie i trzymajcie się.
Come around us acting like you tough, but it ain't enough. We gon' fuck you up, boy. I can't believe it. I'm hungry enough to eat up the rap industry and anyone in my way.